Witam serdecznie. Dzisiaj na warsztat bierzemy firmę Automatic Data Processing, znaną szerzej jako A D P. To prawdziwy tytan w branży zarządzania kapitałem ludzkim. Firma z ponad siedemdziesięciopięcioletnią tradycją. Sprawdzimy, co tak naprawdę mówią jej ostatnie wyniki i w którą stronę zmierza ten gigant.
I to jest, powiedzmy sobie szczerze, kluczowe pytanie. Czy firma, która jest już tak dojrzała i ma tak ugruntowaną pozycję na rynku, może być wciąż ciekawą propozycją inwestycyjną? Zobaczmy, co uda nam się ustalić.
No dobrze, zacznijmy od fundamentów. W pierwszej części rozłożymy na czynniki pierwsze to, co stanowi o sile A D P. Zobaczymy, dlaczego mówimy tu o prawdziwej biznesowej twierdzy, niezwykle trudnej do zdobycia przez konkurencję.
I proszę, zaczynamy z bardzo wysokiego C. Ocena fosy konkurencyjnej na poziomie dziewięć i pół na dziesięć. To wynik, który zdarza się naprawdę rzadko. To pokazuje, jak potężne bariery chronią biznes A D P przed rywalami.
No dobrze, ale z czego dokładnie składa się ta fosa? Po pierwsze, gigantyczna skala, ponad milion klientów na całym świecie. Po drugie, i to jest niezwykle ważne, bardzo wysokie koszty zmiany. Systemy płacowe czy H R są tak głęboko wplecione w działanie firmy, że zmiana dostawcy to ogromne, kosztowne i ryzykowne przedsięwzięcie. Do tego dochodzi coś absolutnie unikalnego. Największa na świecie baza danych o zatrudnieniu, która jest paliwem dla ich narzędzi A I. No i na koniec marka i zaufanie, budowane dekadami.
A teraz coś dla wszystkich, którzy cenią sobie dochód pasywny. A D P to nie jest zwykły arystokrata dywidendowy. To prawdziwy król dywidendy. Mówimy tu o ponad pół wieku nieprzerwanych corocznych podwyżek dywidendy. To jest po prostu fenomenalny dowód na stabilność i przewidywalność tego biznesu.
No dobrze, ale skąd biorą się pieniądze na te wszystkie dywidendy? Właśnie stąd. Prawie pięć miliardów dolarów wolnej gotówki rocznie. A co ciekawsze, to stanowi ponad dwadzieścia trzy procent wszystkich przychodów. To pokazuje, jak niezwykle efektywną maszyną do generowania gotówki jest A D P.
Z porządku, do tej pory maluje nam się obraz firmy niemal idealnej. Ale żeby analiza była kompletna i uczciwa, musimy spojrzeć na drugą stronę medalu. Przejdźmy więc do czynników, które mogą budzić pewne obawy i które zdecydowanie wymagają uwagi.
Pierwsza rzecz, która rzuca się w oczy, to wycena. Wskaźnik cena do zysku dla A D P jest wyraźnie wyższy od średniej dla całego sektora. Mówiąc prościej, rynek już teraz ma bardzo wysokie oczekiwania wobec firmy. Taka premia w wycenie oznacza, że margines na jakiekolwiek potknięcia jest naprawdę niewielki.
A teraz dochodzimy do czegoś, co jest naprawdę fascynujące. Spójrzmy na te dwa wskaźniki. Z jednej strony mamy zwrot z kapitału własnego, czyli R O E, na absolutnie kosmicznym poziomie, ponad sześćdziesiąt cztery procent. Ale z drugiej strony zwrot z zainwestowanego kapitału, R O I C, to zaledwie sześć procent, czyli mniej niż wynosi koszt pozyskania tego kapitału. Jak to w ogóle jest możliwe?
I tu mamy odpowiedź. Ten spektakularny wynik R O E jest w dużej mierze efektem dźwigni finansowej, czyli po prostu rosnącego zadłużenia. Tymczasem znacznie niższy R O I C mówi nam coś niepokojącego, że nowe inwestycje i projekty firmy generują zwrot, który nie pokrywa kosztów pieniądza potrzebnego do ich sfinansowania. Innymi słowy, firma rośnie, ale ten wzrost może w rzeczywistości nie budować wartości dla akcjonariuszy.
A ta oś czasu pokazuje skalę problemu. Zobaczmy. Dług netto wzrósł ponad dwukrotnie w ciągu zaledwie jednego roku. To jest naprawdę agresywna polityka. Pieniądze te poszły na dywidendy, skupy akcji i przejęcia. Ale taka strategia w sposób oczywisty podnosi profil ryzyka całej firmy.
Mamy więc z jednej strony potężną fosę i stabilność, a z drugiej wysoką wycenę i rosnący dług. Czas to wszystko zebrać do kupy, podsumować i wydać ostateczny werdykt, oparty na naszej szczegółowej, wielopunktowej analizie.
Po zsumowaniu punktów ze wszystkich dwunastu kategorii, nasza ostateczna ocena dla A D P to osiemdziesiąt na sto piętnaście możliwych punktów. To daje nam bardzo konkretny i klarowny obraz.
Taki wynik plasuje A D P w kategorii bardzo dobra spółka. Co to oznacza? Że jest to bez wątpienia firma o wysokiej jakości, solidna, ale jednocześnie ma pewne wyzwania, które sprawiają, że nie możemy jej przyznać najwyższej noty, czyli wyjątkowa spółka.
No dobrze, to teraz najważniejsze pytanie. Dla kogo właściwie jest taka inwestycja? Z pewnością dla osób, które szukają stabilnego, rosnącego dochodu dywidendowego. To też świetna opcja dla inwestorów o bardziej konserwatywnym podejściu, którzy chcą mieć w portfelu bezpieczną spółkę technologiczną. Generalnie jest to propozycja dla osób z długim horyzontem, myślących w perspektywie pięciu do dziesięciu lat.
Na koniec spójrzmy w przyszłość, bo nawet najlepsza analiza jest tylko punktem wyjścia. Kluczowe jest późniejsze monitorowanie, czy firma dowozi wyniki. Zobaczmy więc, na jakie wskaźniki trzeba będzie zwracać szczególną uwagę w przypadku A D P.
Są cztery takie obszary. Po pierwsze, czy wzrost przychodów utrzyma się w docelowym przedziale sześć do siedmiu procent. Po drugie, jak szybko klienci będą adoptować nowe narzędzia oparte na sztucznej inteligencji. Po trzecie, absolutnie kluczowe, czy firmie uda się zahamować wzrost zadłużenia. No i po czwarte, powracamy do naszego paradoksu, czy wskaźnik R O I C w końcu zacznie rosnąć i przekroczy koszt kapitału.
I to wszystko prowadzi nas do tego ostatecznego pytania. Czy potencjał związany ze sztuczną inteligencją jest na tyle duży, aby uzasadnić obecną wysoką wycenę i zrównoważyć ryzyko związane z długiem? Czy może jednak te czynniki ostrożnościowe wezmą górę i będą hamulcem dla przyszłych zysków? Właśnie to napięcie między szansą a ryzykiem najlepiej definiuje obecną sytuację inwestycyjną w A D P.